Planet Nine presents. No, witajcie, no. Lecimy z kolejną misją. Misja numer 13, trzech wojowników. Gra mnie tak wciągnęła. Zwłaszcza ten przezajebisty taniec Dante. Dobra, to już widzieliśmy w poprzednim odcinku. Nie będziemy znowu oglądać całej sekwencji, całego przerywnika filmowego. Po prostu lecimy dalej. Wybraliśmy w poprzednim odcinku jako ostatnią postać Dante i myślę, że... Aha, możemy właśnie spojrzeć tak. Legendarny łowca demonów, łowca demonów i tajemnicza postać. No ale serce nakazuje wybrać Dante. Zobaczmy tutaj te ulepszenia dostaliśmy. <laughs> Zajebisty kapelusz. Faust, gdzie on jest? Doktor Faust. Człowiek w czerwieni, zasyp obszar, kurwa, nie wiem. Chyba generalnie to możemy ulepszyć to i po prostu sobie potestować, ale wydaje mi się, że tu chodzi o to, że napierdalamy czerwonymi kulami, więc jeżeli mamy dużo czerwonych kul, to możemy wtedy walczyć Faustem. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu gra przygotowała dla nas w 13. misji pod tytułem Trzech Wojowników.
We'll meet back up at some point, but for now, one foot in front of the other.
Grunt to iść do przodu. Okej. <laughs> Walczymy normalnie, możemy strzelać z... Tak. Wow, dobra, bardzo fajna opcja, ale... <laughs> Czerwone kule spierdalają aż miło, więc ja bym tu po prostu zeskoczył na dno. Lusakia, chór przekleństw, kurwa. Zobaczmy, zobaczmy. Crazy. Dobra. Czekajcie, sprawdzę jedną rzecz tylko.
W pewności dajmy tak, jak było wcześniej. Dobra. Kombinuję teraz z ustawieniami dźwięku, żeby może, jeżeli się uda, podgłosić lekko dialogi oraz muzykę.
Yeah,
Nagram ten odcinek, zobaczymy, czy to wyjdzie, czy uda się zgłośnić trochę grę, a jednocześnie, żeby nie zagłuszała mikrofonu, to się wszystko okaże.
must be in the right spot.
Najwyżej, jakby było bardzo źle, to po prostu usunę ten odcinek, nagram go jeszcze raz, wtedy już z ustawieniami poprzednimi, ale może. Mamy chyba ten nowy miecz. To nie jest miecz Sparty, to jest ten nowy turbo miecz Dantego. No ale dobra, bo tu widzę, że przeciwnicy są ciężkiego kalibru, więc my musimy wziąć ciężkiego kalibru broń w postaci pana motorka. Tak go napierdalamy, że aż zniknął. No chory damage to dodaje, ewidentnie. Dobra, żabolut umarł. Tutaj zostali tylko dwaj gwardziści, już niestety biedni, bez... No dokładnie, bez tarcz. Tarcze wzięły i zniknęły gdzieś po drodze. Mamy oksy jeszcze tutaj. No coś nam noga drży. Dante, boisz się iść do góry? No. Ale noga ci drży, stary. Ale my mieliśmy iść do góry, a idzie wpadamy ciągle coraz bardziej w dół. Nie wiem, czy to o to chodziło. Dobra, najpierw rozwalmy ten gówno rodzące potwory, bo nie chcemy, żeby nam się tutaj liczba przeciwników cały czas zwiększała. Kurwa, znowu robi się coraz cieplej. Przez ostatnie 2-3 godziny spadła temperatura tak na 28, było już tak całkiem, całkiem znośnie i już czuję, że leci mi woda po czole, więc chyba znowu temperatura wzrosła. No kurwa, dobra. Będzie grubsza impreza. Nie będziemy aktywować tej formy legendarnego łowcy Dantego, ale można ten pasek w lewym górnym rogu, ten czerwony od tej przemiany sobie ładować na zaś, bo pewnie nam się przyda w tej misji do walki z jakimś bossem.
Dobra, weź, kurwo, umrzyj. I znowu kicham. Naprawdę, mam jakieś uczulenie na słońce. Na ciepło. Nienawidzę ciepła. Ble. Dobra. No kurwa, zamęczy mnie to kichanie. Ile można? Tu biały kryształ, tu biały i zielony, i zielony też. I tu mamy ten... To chyba co strzela w nas, co nie? Tak. Ej, kurwa. Z czym to ludzi? Okej. Okej. Czekajcie, tylko się... Wytrę sobie czoło. Zasięgnę trochę kawy. Ach. Kawy oczywiście zimne, jakbym wypił teraz gorącą kawę, to bym się kurwa rozpuścił tu i teraz. Tak by się...
I can smell that piece of shit from up here.
Aha, szukałem wyjścia, wyjście znalazło mnie same.
He needs to be flushed.
Samo. O, to wygląda ciekawie. Okej, i tu mamy możliwość dostosowania umiejętności, więc coś się może dziać, ale dostosować nie będziemy, bo mamy tylko 8000. Co my tu będziemy dalej robić? Mamy tylko 8000 kryształów, czerwonych kul, więc nie będziemy się ulepszać, bo nie ma za co. No dobra, ale co dalej? Coś tajemne przejście? Może mam tu strzelić? Halo, halo? Może muszę się w cudzysłowie dostosować. Dobra, powiedzmy, że się dostosowałem. O, w ogóle przez pierwsze 5 minut nagrywania miałem taki mindfuck, dlaczego mi słuchawki nie działają? Kurwa, jakaś awaria znowu. Znowu coś się zjebało i zacząłem się wkurwiać to tak ostro. Finalnie okazało się, że miałem odłączone słuchawki, także kurwa, nie skomentuję tego. Mi się wydaje, że coś tutaj z tymi okami, oczami trzeba zrobić, ale co? Ale co? Ale co? Ale co? Może musimy... Aha, nieważne. Nieważne. Wystarczyło znaleźć kolejną dziurę w podłodze. Dobra, tutaj widzę sporo tutaj takich główien, które rodzą potwory. Trzeba je najpierw rozwalić, bo nam tutaj naplują tych chaosów, tych wszystkich innych gadów za dużo.
Możemy sobie naładować dalej pasek demonicznej przemiany, czy tam tej grzechu, czy tam jak grzechu. Czyli tak się nazywa ta forma nowa. Grzechu. Grzechu spod sklepu. Dobra, i teraz tak. Tam jest jeszcze jeden ten i tam jeszcze jeden. To w sumie jeszcze dwa mamy do rozwalenia te wrzody, które plują kolejnymi mobkami. W ogóle mówię, podgłosiłem wam dialogi, podgłosiłem wam muzykę dla testu. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać teraz, jak mówię. Jeżeli nie, to będę musiał nagrać to jeszcze raz. A nie lubię tego. Po przygodach z początkiem nagrywania tej serii nie chciałbym powtarzać niczego, no ale kurwa. Czego się nie robi dla sławy. Odcinki mają po nawet 7 wyświetleń, więc no... Fame dojebany. Ja tak serio to mam nadzieję, że kiedyś ta liczba wzrośnie. Trzeba pomyśleć nad jakimś... O nie, wypluła następnego tarczownika. Że tarczownik to złe słowo, ale chodzi o to bardziej, że piła tarczowa, nie że tarcza. Dobra. Japa rozwalona. Zrobimy jeszcze te takie pęcherze na dole, bo nie wiem, czy jak to zostawiamy, to czy potem ta cała stacja rodząca te gówna nie odnawia się. Więc dla pewności ja bym po prostu rozwalił, nie zaszkodzi. Kurwa, ile wy macie życia, jebane śmiecie. Nie chcę mi się marnować tej przemiany w turbodemona na takie gówna. Tylko zostawiłem sobie jakiegoś bossa, ale... Ilu was to zostało? Trzech? Czterech? To jeden padł na pewno. Drugi padł na pewno. Tutaj jeden jeździ. Coś odpierdala. No, tutaj podobnie jak z tym z turboszybkim demonem. Trochę średnio się sprawdza. A, i co? Średnio się sprawdza ten kawalier, bo jest dość powolny, a to gówno są jednak szybkie. Zanim do nich doskoczymy z naszym... Co do chuja. Dobra. Pierdolę te wynalazki. Gdzie jest miecz?
No i od razu inna rozmowa. Już nie jesteś taki przepotężny, co? Dobra, tutaj widzimy jeszcze dwa te takie kurwa pseudomózgi, galaretki, gąbki, które w nas strzelają jakimiś promieniami. Trzeba je spacyfikować. Tam jeszcze jedno. No i dobra, i chyba wszystko rozjebaliśmy w tej lokacji. Tutaj jeszcze te czerwone chuje muje na dole. Też bym zepsuł za wszelki wypadek. Ten miecz to jest chyba ten przemieniony miecz Spardy, ale aczkolwiek ma chyba umiejętności, ma takie same. Ale jest chyba... To nie jest miecz Spardy. Jest trochę inny. To jest ten demoniczny miecz Dantego. Nawet wygląda lepiej, szczerze mówiąc. Bardziej wygląda jak miecz, a tam to wyglądało tak, nie wiem, dziwnie. Złota kula przywracająca do życia. Przyda się kiedyś tam może. No dobra. Co to za bojowa muzyka, jak wszystkich rozwaliliśmy? Halo, halo? Jest krater na dół. Jest krater na dół. Mamy jeszcze... Czy kogoś jeszcze pominęliśmy? No to by wskazywała ta muzyka. Bojowa. No ale nie ma nikogo ani niczego do rozwalenia już, co nie? Dobra, nie wiem, może coś się zacięło. To nie tu. Gdzie jest japa? Tu jest japa i hopa. Hopa, brachtuch.
Looks like we still got a long ways to go.
No zdecydowanie long way to go, bo panowie idziecie kurwa na szczyt, a w sumie idziecie ciągle na dół. Trochę to nie tędy droga. Ale dobra, ale ta misja była dość krótka. Dość krótka była ta misja, więc myślę, że możemy zagrać jeszcze jedną w tym odcinku. Nie ma sensu tracać 15-minutowego odcinka, więc...
Damn. Just a little longer. Come on. I must go before he loses completely.
Okej. Misja numer 14, rozdroże. Gramy jako V. Czyli teraz przejdziemy pewnie taki sam odcinek jak Dante w poprzedniej misji, tylko jako V, żeby spotkać się z naszymi bohaterami na środku.
Damn it. A little longer.
Potem pewnie to samo będzie z Nero.
Hold on just a little longer.
I wszystko pięknie, tylko kwestia jest taka, że raczej szybko pójdzie nam gra V. Nie wiem, czy możemy go nazwać Virgilem, bo to w sumie nie jest Virgil jako taki, to jest jego ludzka tylko postać, w sensie jego ludzka strona. Nie jest kompletny Virgil.
Are you all right, V? You might want to take a break here.
Filmowe podejście, coś tu się będzie działo za chwilę. Bardzo dziwna sprawa.
Where am I?
Widzieliśmy te trzy szmaty, takie te połączone, takie demon, co jechał na tym czołgu.
I'm losing my power. Gotta recover somehow.
No i jesteśmy V w postaci demona, ale jednak bez tatuaży.
Tension. Body.
Co jest? Co tu się dzieje? Wejdźmy do pierwszej fontanny, czy przejścia, czy teleportu. Idziemy w kierunku światła, które nas trochę męczy. Ale dobra. Gdzie nas to zaprowadzi?
So, this is where they are. I'm claiming what's mine.
Gryfa. Koszmar. Cień jako pierwszy. Gdy się coś okazało, że możemy tylko jednego uwolnić, to jednak wolę mieć cienia przy sobie. A kim jest ten pan na środku? Czy będziemy z nim walczyć? Tak, zdecydowanie. No i jednak dobrze zrobiłem z tym, że wziąłem cienia.
I need you pinned to the wall.
My jako my nie możemy pomóc zbytnio.
Pinned to the wall.
Nie mamy zbytnio tutaj argumentów, żeby
Pierce through him.
walczyć z tym demonem. Możemy tylko robić uniki.
No escape.
Doskocz do niego. Będzie teraz strzelał. Oj, oberwał trochę. Oberwał delikatnie. Nasz kotowaty przyjaciel Cień. Dawaj tam. I najesz się. Cak, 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 cak. Cień zaraz padnie i to mi się nie podoba. Nie wiem, ile długo on się regeneruje. Przecież my jako V w sumie nie mamy zbytnio ofensywnych ataków, żeby cokolwiek zagrozić.
Reap what you sow.
Wal go na łeb. Okej. Cień padł. Teraz co? Możemy go uratować, czy co? Dobra, wrócił cień. To jest, czyli w takim razie tylko chwila, zanim on zostanie zregenerowany.
But the following contraries to these are true.
Pięknie. Odblokowaliśmy cienia. Czyli jeszcze czekają nas takie trzy walki. Jak łatwo sobie policzyć. W sensie jeszcze dwie. Musimy jeszcze uwolnić koszmar i musimy jeszcze uwolnić ptoszka. Mam tylko nadzieję, że w każdej z tych misji nie musimy walczyć tylko uwalnianą postacią, bo jak będę miał wygrać walkę tylko z gryfem, który w sumie jest mocny w gębie, ale w walce to już niezbyt, to średnio to wygląda. Mam nadzieję, że teraz będę miał cienia wszędzie. Chyba tak, bo już go mam w lewym górnym rogu przy sobie. Przynajmniej miejmy nadzieję. Teraz tak, powinny być dwie kulki znów do wyboru. Cień lub koszmar. Fu, cień. Gryf lub koszmar. Dobra, weźmy gryfa. Może nam powie coś ciekawego. Nie tylko mówi. V niejako się rozpada, jego skóra pęka, tatuaże znikają. Nie wygląda to za zdrowo. Orzesz kurwa. Czy to Behemoth? No to jest Behemoth. Dobra. Pomóż tam cieniowi, zróbcie mu z dupy shish kebab. Panowie.
No escape. What you sow.
No dobra, jednak ta dwójka w zespole to jest... Już połowy Behemota nie ma. Nie wiem, czy to jest stricte Behemoth, czy to jakaś jego słabsza wersja, taka martwa.
No bo jednak walczymy teraz cały czas z potworami, które już mamy w rozkładzie. Zobaczymy, co nam się trafi, kiedy będziemy próbować uwolnić koszmar pana Janusza Dużego. No przecież oni są... O, padł cień. Także postrzelamy troszkę, zaraz cień wróci. O, widzimy tutaj w lewym górnym rogu, jak się jego symbol odnawia. A nawet nie musi w sumie, bo ptaszek dokończył dzieła. Teraz V dobija naszego zainteresowanego. Zbieramy tutaj jakieś łupy dookoła. I wracamy do komnaty głównej. I zostało, żeby wyjść z tego pomieszczenia przez te drzwi, musimy zdobyć jeszcze jedną pieczęć, czyli uwolnić ostatniego kompana, czyli koszmar. To też uczynimy, więc zapierdalamy. Hoppa. Jedziemy na naszym shadowboardzie. Hit w krainie demonów. Jazda na cieniu. Naprawdę, kurwa, mam nadzieję, ten odcinek wyjdzie dłuższy niż zwykle. Przez to, że gramy dwa albo nawet trzy misje. O, jest ta. Dziwny potwór, którego była zamieniona Lady. Ta dziwna pani Syrena. Dobrze, że jesteśmy V. Nie jest nam zbyt... Nie zagraża nam jakoś bardzo, bo wystarczy klikać dwa przyciski. Czasami zarzucić numer 3. Klikać, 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 jeszcze raz klikać, klikać, również klikać. No, jak widzimy, tutaj samo się dzieje. Niestety tutaj jest walka głównie dla... Niestety, głównie dla gryfa, bo cień nie do końca sięga naszą Francę latającą. Aj, ale ona nas sięga zdecydowanie, dobra. Trudno. Myślę, że nawet samym gryfem damy radę tutaj ją odstrzelić, bo... No nie, no w ogóle nie trafia. Cień. Gdyby ona zeszła faktycznie na dół, to wtedy może by to coś... Cień by był jakimś zagrożeniem, a tak? Chociaż nie, w sumie cień jest zagrożeniem, jeżeli wykonamy ten atak. O właśnie, że on stoi pod nią i nabija ją na swoje Kurwa, jaki promień. Pani to jest, widzę, z tych agresywnych. Pani kochana. I teraz te kolce, dawaj. Cień. Aha, ona już jest martwa, dobra, to dobijamy. No. Kurwa, wina, prawda? Rozpruł panią przez brzuszek.
Pieczęć numer 3. Drzwi otwarte. Czyli teraz co? Czeka nas walka z tą Francą. Ostatnią?
Let's get the hell out of here. This humidity is killing me.
Agreed. It's time we got back on course.
Dobra. Spadamy przez drzwi, zobaczymy, co na nas czeka. Czy to koniec, czy będziemy teraz walczyć właśnie z tą trójgłowym bossem?
Oh, we finally made it out. That thing was something else, huh?
Best we avoid it if possible, especially given my condition.
So high maintenance.
34 tysiące, o. Mamy z czego strzelać z doktora Fausta. Możemy się tym pobawić, jak będziemy walczyć kolejny raz Dante. Okej, jesteśmy przy jakiejś dużej żyle. Jakichś przewodach, które pompują prawdopodobnie krew do drzewa Qliphotta. Pytanie. Obsada The DMC Crew. Czy możemy to uderzyć?
They're safe.
No time to worry about them, V. Gotta hurry.
Słyszę potwory. Aha, to chyba słyszymy po prostu Nero lub Dantego, którzy walczą gdzieś tu obok. Musimy znaleźć przejście do nich. Tędy? O właśnie.
At your pleasure.
Usuwamy zbędne pędy. Korzenie. Klifota. Klifota. Idiota. Jak zwał, tak zwał. Idziemy teraz z powrotem. No, słyszę tam ostrą jatkę. Pytanie właśnie, któż to? Czy to Dante, czy to Nero? Podejrzewam, że będziemy ich widzieć stąd. Tak. Ale nie widzimy kto to, widzimy tylko mopki. A nie, widzimy, to jest Nero chyba. Dobra, w sumie to wyjebane. Musimy po prostu iść dalej. Też nie chcę, żeby ten odcinek zaraz się okazało, że będzie trwał godzinę.
It's your turn.
Wtedy to już nikt go nie obejrzy. Nawet tych swoich 7 wyświetleń nie będę miał. A to już trochę wstyd. To już lekko niefajno.
Pin him to the wall. At your pleasure.
Ktoś tam robi siekę. Mi się wydaje, że to Nero.
My journey is coming to an end.
Idźmy na dół. A widzę tutaj nasz wielki optymista w postaci V. O, jest właśnie to gówno, o którym mówiłem.
Fruit, it will all be over. Even Mundus failed to reign over the human world. Surely we know he will not.
Malphas. No way can we handle her. We don't have the strength.
I know. But we must get through this. Somehow.
Ah, and here perhaps. I'm coming.
Okej. Czyli ewidentnie w następnej odsłonie będziemy jako Nero razem z V, tak jest, walczyć z Malphas, czyli trójgłowym gównem.
Damn it. Running a little low. Not gonna last much longer without a refill.
Hey, honey, need assistance?
What the hell's your problem? You trying to kill me?
If you want a bitch, blame it on Lady. She's behind the wheel. Okay, enough with the suspense. What do you need?
Rozdroże Nero. To jest to, co będziemy grać w następnym odcinku. Ten, myślę, wyszedł odpowiednio długi. Także dalej kontynuujemy podróż na szczyt drzewa Qliphoth'a w poszukiwaniu Uraizena. Zostało nam jeszcze odegranie tej pierwszej części jako Nero i potem będziemy szli dalej, także ja się nie mogę doczekać, żeby zagrać następne misje, której nagrać na was. Zostało nam w sumie 5-6 misji do końca gry, także będzie teraz się działo coraz więcej. W tym materiale to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!